Zrób zdjęcie tutaj, zrób takie zdjęcie tutaj takiego coś a la pokój.
Film drugi. No to już nie muszę zdjęcia robić tego. Dobra, nam szkoda czasu i szkoda tych. To jest film drugi. Myśmy zawsze tutaj chodzimy.
O, o idziesz, idziesz, popatrz mamie jeszcze tutaj.
No jaszczurek tutaj dużo, nie będziemy jaszczurek. Tu jest. My idziemy na skróty sobie przez te takie krzaczki wydeptane. To jest... E, zawsze chodzimy do morza. Dzisiaj widzę, że morze czyste. Wczoraj troszkę było zburzone. W nocy padał deszcz. No tutaj deszcz jak pada, to nie tak, że siąpi całą noc. Tutaj na, nadlatuje chmurka dosłownie minuta, pół minuty, urwanie chmury i koniec. I pół dnia znów nie ma deszczu. Tak my chodzimy codziennie na plażę. Jest w miarę wietrznie, ale ten wiaterek tylko pomaga, bo bez wiatru. Ojeju. A ludzi... Proszę bardzo, tu jest plaża. Ludzi dzisiaj, bo wczoraj nie było pochmurno, ale nie padało. I tam mamy parasolkę. I pod tym parasolem mamy... Ale ludzi dzisiaj.
Mówiłam tobie, że dzisiaj
No, jeszcze taka ciekawa informacja. Te parasolki wszystkie to tymczasowe, dlatego że te oryginalne z trzciną, e, na przykład takie jak tu, widać te, co my mamy z to wszystko huragan porwał, ale podobno powiedzieli, że do miesiąca e, odrestaurują.
takie tam sobie jedna jest.